O matko. Patrzcie, jaka zamieć u mnie. Dzisiaj jest dzień czwartek, 20, tak? No. I tak pięknie dzisiaj. Zawieje i zamiecie. <laughs> Tutaj z drugiej strony. Jeszcze nie jest tak źle, aby gorzej nie było. Kolejny raz zima. Widzicie to? Co ja tu mam? Te moje dziabki mam na strychu, w którym sobie robię taki mój kącik. Samotnie taką, nie? Dzisiaj się wziąłem za sprzątanie. I po prostu je tutaj wzięłam, no przynajmniej mam, z tego powodu mam mniej stresu, nie? Już nie myślę, że zmarzną mi. Czy przypadkiem cała stodoła się nie spali od światełka, bo one by wymagały światełka. Moje przepióreczki. Czekam na jajeczka. Tak sobie siedzą. Co tam macie? Kawałek czego? Jabłuszka chyba. No i tak siedzą moje citki. No to tak jakbyście mieli w domu papugę, nie? One są nieduże. Ale nie czuć ich, nie czuć nimi, naprawdę. No, śliczności.
W tamtym roku też były tutaj. I mówię, w tym roku też wezmę, bo to naprawdę nie mam jak to zrobić, tego światła tam u nich. Musiałabym pewnie jeszcze kabel grzewczy. No i mówię, najłatwiejsze będzie takie rozwiązanie, prawda? No. Dobrze, że tylko tyle mam, bo trochę oddałam, bo jakbym miała więcej, to tutaj by było już za dużo, nie? No to jest słodziak, samczyk. Także tak. Witajcie wszyscy. Dopiero dzisiaj mogę nakręcić ten film, bo po prostu cały tydzień to ja miałam po prostu zawalony. Jeszcze żeby nie było mi nudno, to jeszcze musiałam 2 razy do dentysty jechać. Ale skończyło się dobrze. Słuchajcie, co o tym olejeczku? Ten. Ja nie wiem, dlaczego to mi nie chce zbliżyć. Dziadostwo jakieś mam, nie? Za telefon. Ten olejek. Rano stosuję 4 krople. Wieczorem też 4 krople. Tak bezpośrednio. Czego piszczysz? Pipi przyszedł. Ogólnie to jesteśmy w mojej samotni tutaj, gdzie Wam pokazywałam przepiórki, to one są tam troszeczkę dalej. Ja jestem sobie tutaj. Tutaj mam nie za ciepło, mam 16 stopni. Jestem w dwóch bluzach i szaliku sobie siedzę. Zaczynam tutaj sprzątać. No bo tutaj ten strych to tak nie za ładnie wygląda. I co ja chcę powiedzieć o tym olejeczku, to tak. Olejek poprawił mi sen, jakość snu. Po prostu nie budzę się tak często. Wiecie, mam taki sen zajęczy, zająca. Budzę się cały czas, nawet jak ktoś nade mną stoi, to ja się budzę, czuję, że ktoś nade mną stoi. Taką mam przypadłość. I poprawił mi jakość snu. To jest na pewno. 1,5 tygodnia go stosuję. Co jeszcze? Zmniejszył mi łaknienie, czyli no mniej po prostu jem. Może to to, może to nie, to nie mam pojęcia. Ale mniej jem. Czyli dobrze, nie? Prawda?
No i ogólnie tak się bardziej, taka bardziej wyluzowana jestem troszeczkę niż zazwyczaj. Troszeczkę mnie spowolnił, że tak powiem, bo ja zawsze wszędzie szybko. On mnie trochę spowolnił, ale no nic, zobaczymy. No, możecie sobie wziąć, spróbować to. To jest 10%, prawda? Może po prostu mi... Ciekawe, jakby mi zadziałało, na przykład 15 widziałam. Widziałam 15. Przy okazji, jeszcze Wam chciałam pokazać takie cudo. K2 plus D3 firmy Medverita ma bardzo dobry skład. Jest tutaj inulina z korzenia cykorii. Inulina to jest taki wielocukier, coś podobne, coś w stylu skrobi, ale takie ma prozdrowotne działanie, obniża cholesterol nawet, prawda? I dalej, witamina D, witamina K, menachinon 7, żelatyna, otoczka kapsułki. No i ta witamina K7, K2MK7 jest pozyskiwana z natto, czyli to jest sfermentowana soja, która ma też bardzo dobre właściwości. <clears throat> Ma zupełnie inne właściwości niż zwykła soja, bo wiecie, w tym procesie fermentacji zachodzą takie procesy, które wytwarzają, w tym procesie wytwarzają się enzymy, które dzięki którym lepiej po prostu trawimy, no wysłowiłam się, dzięki którym lepiej trawimy nasz pokarm. Także muszę Wam jeszcze polecić kolostrum wołowe. Też jest tej firmy Medverita. Skład Wam przeczytam. Suszona siara bydlęca. Colostrum bovinus. Zawiera 40% immunoglobin, żelatyna, otoczka kapsułki i to jest cały skład.
Po tym moje dziecko to bierze jedną kapsułkę dziennie i bardzo mu się poprawiła odporność. Nie choruje mi teraz. Nie choruje mi teraz wcale. Raz miał takie obniżenie, miał nawet chyba gorączki nie miał, ale taki był nie za ciekawy, ale to trwało 2 dni i przeszło. Także to kolostrum wołowe też polecam. Oraz poleciłam mojej sąsiadce, tam trochę dalej ona mieszka, i no nawet dawała to kolostrum swojej wnuczce. I też powiedziała, że też dobrze działa. Magnez biorę lichy. Bo taki. To jest dziadostwo. Szukam cały czas jakiegoś takiego, który będzie też miał dobry skład. No i tak. No i tyle Wam chciałam powiedzieć. Siedzę sobie tutaj. Tutaj mam fajnie. <laughs> Mogę się schować przed wszystkimi. Nawet mi tu pies tylko zajrzał i poszedł. Jeden, nie? No i tak, chciałam Wam podziękować za oglądanie, za subskrybowanie. Dziękuję, że jesteście, no, że piszecie mi komentarze, że jesteście mili w większości. Także chyba będę kończyła. No i tak, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jeszcze Wam później pokażę, co tutaj się działo w ciągu dnia i w poniedziałek też tutaj było ciekawe w poniedziałek, ale co ciekawe, ani razu nam nie zgasło światło. Także agregat sobie stoi. Agregat stoi i czeka na ciężkie czasy. Także trzymajcie się wszyscy w zdrowiu. Aha, co ja Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Mam tutaj kominek z olejkiem. 3 krople. Wystarczy. Nie wiem, czy widać, ale Wam powiem, że to jest olejek naturalny, olejek eteryczny czterech złodziei. To nie jest taki, wiecie, to jest mieszanka olejków eterycznych. To nie jest taki za 6 zł, tylko za więcej. Chyba 23 mnie kosztował? Czy nie pamiętam. Ale ten czterech złodziei ma taką dosyć fajną historię. Jak chcecie, to sobie wyszukajcie, wygooglujcie i I przeczytacie sobie o tym. No, także wszystkich pozdrawiam. Dzięki za oglądanie. Pa, pa. Słuchajcie, dogrywam. Już jest późno. Którą my mamy? Matko, 21:06. A Iwo pewnie jeszcze nie śpi. No. Słuchajcie, dogrywam. Spójrzcie na ten kanał, sobie wejdźcie. Mati Ostatni Rolnik. To jest gość dopiero. Polecam go, jak chcecie założyć jakąś hodowlę. Hodowlę kur, czy ozdobnych, czy takich zwykłych. Także to zapraszam do niego. On aktualnie inkubuje sobie jajeczka. Dużo mi pomógł. Jeżeli się go pytałam o coś, to dzieli się swoją wiedzą. Także polecam, zajrzyjcie sobie do niego, bo ten kanał jest godny polecenia. Ostatnio nawet co on robił? O, prosty makowiec 3 minuty na przykład <laughs> zrobił Mati. Także Mati Ostatni Rolnik, wejdźcie sobie do niego i zobaczycie jego filmiki. Ma takie niedługie filmiki. Bardzo przyjemnie się ogląda. O, to jest na przykład jego boluś. Wspaniały boluś. I tyle. Tak, kończę już. Idę dziecko spać kłaść, bo pewnie jeszcze nie śpi.